Cześć, z tej strony Dodo. Widzimy się w drugim odcinku z gry Shank i w tym momencie w grze nasz, nasz bohater normalnie otrzymuje już shotgun, zatem możemy z niego teraz już pełnoprawnie korzystać. Tak, i tutaj pojawiają się też psy jako przeciwnicy. Ojej, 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 muszę się znowu przyzwyczaić do samej gry. Eee, I pamiętam, że jak grałem na klawiaturze, to z tymi psami też jakiś problem miałem. O kurczę. Widzę, że następnym razem chyba będę musiał się trochę przed nagrywaniem bezpośrednio pograć chwilę w tą grę, żeby się do niej, no właśnie, przyzwyczaić, taką może rozgrzewkę zrobić, bo widzę, że <laughs> idzie mi tak e, średniawo. No, no spójrzcie, prawie całe życie straciłem, a pamiętam, że grałem w to jeszcze całkiem niedawno, tak zastanawiając się właśnie, czy nagrywać to, czy nie. I w sumie przez ten etap przemknąłem bez żadnych problemów, wszystko na luzie. Dobra. Może nakarmmy ich granatami i miejmy nadzieję, że wypadnie nam... O! <laughs> Odblokowaliśmy jakiegoś koncept arta. Miejmy nadzieję, że wypadnie flaszeczka ze zdrowiem. To z tego tu... No. O, jak miło. Tu jest druga. Okej. Eee, zdaje się, że nie powiedziałem tego w poprzednim odcinku. Ja gram teraz na padzie. A wcześniej grałem na klawiaturze kiedyś dawno temu, jak to grałem. I wtedy się do tej gry zraziłem, bo gra na klawiaturze wydawała mi się strasznie taka toporna i nieprzyjazna była klawiatura użytkownikowi w tej grze. Na padzie gra się o niebo lepiej, aczkolwiek byłem zmuszony też sobie pada przekonfigurować, bo nie wiem, czy to jest takie domyślne ustawienie mm, gry, takie skonfigurowanie przez twórców, czy też może to po prostu kwestia mojego pada, który jest dość specyficzny i stary w ogóle, on ma jeszcze kable rozdwojone na końcu i można go podpiąć do PlayStation dwa. W każdym razie miałem tak, że skok był chyba pod kółkiem, czy coś i jakoś to wszystko inaczej było, ja sobie przestawiłem. Jak ktoś, wiecie co, jak ktoś grał, to powiedzcie mi, jak wyglądało sterowanie, bo ja miałem właśnie jakoś tak dziwnie, przestawiłem sobie, żeby te ciosy domyślne były pod kwadratem, te lekkie, ciężkie pod trójkątem, strzał pod kółkiem, a skok pod X-em. Te chwyty, bloki i tak dalej, to już sobie tam przestaw... znaczy zostawiłem prawie chyba tak jak było pod tymi klawiszami L, R i tak dalej, bo do, co do tego nie miałem jakichś zastrzeżeń wie, większych. Oj, ale zastrzeżenia to wy możecie mieć co do... No, ale to było piękne kombo, musicie przyznać. <laughs> Zastrzeżenia co do mojego stylu gry tutaj. Właśnie jeśli chodzi o jeszcze styl gry, ee, nie w odniesieniu do tego, jak mi idzie, tylko w odniesieniu do tego, w jaki sposób ja nagrywam i tak dalej, bo to w komentarzu ktoś się mm, wypowiedział odnośnie tego i chodziło o to, że moje gameplaye są nudne w porównaniu do takiego Roya, który na przykład cały czas by biegał, darł się i krzyczał o Mordorze. To z tego co to jest taki cytat, o ile e, się nie mylę. I właśnie to, moja odpowiedź była taka, zaraz wam powiem. E, gdyby ktoś nie czytał komentarzy, bo e, zdarzały się osoby, które nawet nie zerkały na opis filmu, także na pewno są tacy, co i do komentarzy nie zerkają, a teraz mogą mnie usłyszeć. Mm, odpowiedziałem tej osobie, że to jest właśnie moim zdaniem piękno YouTube'a, że każdy może tak naprawdę znaleźć coś dla siebie bez względu na to, co lubi. Jeden woli oglądać e, gameplaye właśnie z głośnym takim komentarzem, gdzie ktoś krzyczy cały czas i tak dalej, a inni wolą materiały spokojniejsze, gdzie mogą po prostu obejrzeć grę i posłuchać <laughs> bez konieczności ściszania dźwięku. E, także naprawdę ja uważam, że to jest piękno YouTube'a i to jest właśnie wspaniałe, że tutaj każdy bez względu na to, czego szuka, zawsze znajdzie coś dla siebie. Czy to materiały z gier, czy to coś. Później różne wersje komentarza. <laughs> Na przykład kiedyś kolega mi wysłał recenzję jakiegoś telefonu chyba po włosku, gdzie normalnie na przykład na taką część YouTube'a ja nie zaglądam, bo wiadomo, e, ogląda się YouTube'a polskiego, jakiegoś anglojęzycznego, e, ewentualnie trafi się czasami na, na coś mm, z komentarzem niemieckim, a włoski zupełnie, bo z tym językiem nie mam zupełnie styczności na co dzień, także nawet, nawet jak widzę jakiś tytuł z włoskiego czy coś, to omijam to <laughs> szerokim łukiem, bo po prostu wiem, że nic z tego nie zrozumiem. Ale mówię, kolega mi to kiedyś podesłał i to też, <laughs> też było całkiem ciekawe, bo tak podświadomie wiadomo, e, znaczy inaczej, rozum wskazuje, że oczywiście, że jest taka część, ale YouTube'a, a jednocześnie było to dla mnie zaskoczenie, bo po prostu mówię, jakoś nigdy się z takim czymś nie spotkałem i no i w tym temacie tyle. Widzę, że jak tak się rozgadałem w ogóle, ojej, znowu koleś. A tak, to też mi pisaliście, że to jest taran policyjny taki, czyli ogólnie e, przeczucie dobrze mi mówiło. W każdym bądź razie, e, <laughs> jak się tak zagadałem na jakiś temat, e, niespecjalnie komentując to, co się dzieje w grze, to zaczęło mi iść e, całkiem dobrze. I teraz w momencie jak... No co oni tak blokują? Jak zacząłem się skupiać trochę nad tym, co robię, automatycznie zaczęło mi życie spadać. Też fajne. W ogóle mm, zaczynam dzisiaj nagrywać ten odcinek i tak, kurczę, co jest? Przecież Fraps działał z tą grą bardzo dobrze. Jak patrzę, nigdzie nie ma wskaźniczka F P S-ów, nagrywam, sprawdzam folder, gdzie powinno być nagranie. Znaczy, włączam nagrywanie, o tak patrzę, nic się nie dzieje, okej. Okay. Wchodzę do folderu, nagrało się. Potem szybko do Frapsa, ojej, kolej z minigunem. Jakby go tutaj... A, chyba wystarczy na niego walnąć kombo i...
No, tylko nie można go dopuścić do tego, żeby zaczął strzelać, bo jak zacznie strzelać, to będzie niewesoło. No właśnie, właśnie o tym mówię. No, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. No i teraz ich uszatkujemy. A, i okazało się, że wyłączyłem ten wskaźnik F P, F P S, o kurczę. No, niestety. Mm, a może go... Oj. Niedobrze. Wyłączyłem wskaźniczek F P S-ów ee, z Frapsa i przez to, wiecie, nie, nie widziałem, czy się nagrywa i, i tak dalej. Ale dobra, teraz... Nie, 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 nie. Dobra, pięknie. I piłą. Tego też trochę przysz... Wiecie co, na razie z nimi sobie tak poradzimy mm, bez żadnej tam super automatycznej broni. O, jaki cwaniaczek, odrzucił nas. Dobra. No i teraz... Ten koleś jeszcze żyje? Chyba nie. W sumie, kto by... Bo tak się <laughs> trząsł nieco. Aha, i co? I tutaj już dalej nie przejdziemy i tak z naszym minigunem. Jak się go... O, skokiem, okej. Ciach. I mkniemy sobie dalej. Hops. O, ko- kolejny jakiś koks w masce. Znaczy w sensie koks, że duży, a w masce to nie zwróciłem uwagi, czy inni byli w masce. O, ho, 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 ho. Dobra, trochę ich przyszotganimy. Pie- piękny taniec z, z spluwką. Dobra, ży- życie mamy pełne. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć combo. O, i znowu możemy zregenerować życie. Hops. O, wybuchająca beczka. Oj, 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 oj. Dobra. Jeden padł, teraz drugiego. I trzeci, kurczę, ile tych psów? Skąd tutaj ich tyle? Nie strzelać. Ciekawe, czy psa można... O, psami też można rzucać. Ale tylko rzucać, nie, nie można psa pochwycić tam. A jakbyśmy na psa skoczyli? To co się... No, o, szanki. Dawaj. No. Nie wiem, chyba że psów się nie da w ten sposób pochwycić. No, one chyba... O, bo w ten sposób rzucić można. Tym takim zwykłym chwytem. Dobra. Diablo. Pies się Diablo nazywał. O, Hellfregen. I mkniemy dalej. O, z granatami koleś. My im tutaj zaraz pokażemy. O, granaty nam się w ogóle mm, zregenerowały. A proszę cię bardzo. Jedz granacik. O, tutaj pan z pistoletem. Kurczę, no, <laughs> robił uniki od tych naszych strzałów. No.
Nie, ta, ta gra jest naprawdę piękna i e, jak już mówiłem, jak grałem pierwszy raz, to mi się skojarzyło właśnie z takimi fleszówkami. Mm. Pamiętam, kiedyś była taka fleszówka, z Chuckiem Norrisem się chodziło. I on tam też... Ta gra nie miała w sumie żadnego celu, z tego co pamiętam, ewentualnie jakiś li- licznik punktów. E, tylko były tabuny przeciwników i ten Chuck Norris ich tłukł jak chciał. Życie mu tam też w jakiś sposób zabierali, bo wiadomo, Chuck Norris to Chuck Norris, ale w grze mm, wszystko jest możliwe. O, dwóch panów, a przy nich jakieś takie kanistry, beczki, jak to się nazywa? A, no nic, nieważne. Z gazem. Butle, o właśnie, butle z gazem. Jak, jak mogły mi butle gazowe z, z, umknąć? E, w każdym razie ten Chuck Norris odzyskiwał życie, z tego co pamiętam, chyba zjadając serca tych wrogów albo mózgi, coś takiego. Nie pamiętam w tym momencie. A, oni cięcy są. Kilka strzałów z shotguna i, i panowie gryzą piach. <laughs> Bądź dachówki. Bo tutaj to no, po dachu jakimś biegniemy. O, butla gazowa. A zastrzelimy tego kolesia w górze? Pięknie, a tego drugiego... A granat. Można mu granat podesłać? <gasps> Można mu granat podesłać, ja. Oho, ho, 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 ho. Tego pana z taranem postrzelimy troszkę. Nie, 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 nie. A jak tam nasz poziom życia? Okej. O, taranik już leży, okej. To z tymi sobie poradzimy i piłą. W ogóle e, będę musiał jeszcze sprawdzić, jak, jakie my potem bronie możemy odblokować. Bo wiem, że to nie wszystko, ale nie pamiętam. E, głównie ciekawi mnie, czy możemy coś odblokować za e, tą broń ciężką. No, weź go ustrzelanie. O. O kurde. Dobra, teraz trzeba go tylko przyspamić. I nie będzie nam nic w stanie zrobić. I jeszcze trochę. Dobra, i ze, ze strzelby. No i mamy mi, minigun. Teraz ciekawe, czy nam się przyda do czegoś. A właśnie. Eee, view weapons. Z tym się chyba... O, dobra, co mamy? Eee, mamy jakąś katanę. Jakieś noże, miecze dwa. To jest... Aha, tu jeszcze Uzi odblokujemy. A tam co jest na końcu? Pięść w łańcuchu? Coś takiego, dobrze widzę? No, zresztą <laughs> przekonamy się. Oj, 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 nie rzucaj go, nie rzucaj go. Idziesz z nami. Przekonamy się za jakiś czas. O ile to są takie unlocki fabularne. O, ko kolej z tarczą. Dobra, czyli pewnie trzeba to zostawić, bo inaczej on się będzie cały czas osłaniał.
A cwaniaczek, no. Granat mu, a co? Co się będziemy tam... No nie, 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 nie. Jeszcze jeden. I jeszcze dla gościa, gościa z kałachem sobie ustrzelimy. Flaszeczka, flaszeczka, flaszeczka. Dobra, teraz żebyśmy tylko nie zginęli. O. Dobra. O, i flaszeczka. Ciach. O, i kolejny pies. A tam, tam jest pociąg. Pociąg, pamiętam, był, była misja z pociągiem. W pewnym momencie był nawet dosyć trudny moment tam pod koniec, zdaje się. Ale to się przekonamy na, na wizji. O, flaszeczka. Zaraz, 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 zaraz. O, dobra. Co ty mnie tu okładasz jakąś pałką taką? Bić, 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 bić. I piłą. Cia. No. Daliśmy radę. Oj, a tu jest ich więcej i jeszcze jakiś wściekły koleś. Oho, tu do nas strzelają. Ups. Dobra. Jak nie, jak nie wiadomo co robić, to trzeba chwycić granaty i tyle. O, koleś uniki ogarnia. Dobry jest. O, patrzcie go, ale my też znamy uniki. A poza tym my jesteśmy głównym bohaterem gry, to wiadomo, że musimy w końcu wygrać. Ciach. No. Eee. Tam trzeba było skoczyć, myślałem, że on automatycznie skoczy. W tym odcinku to tyle. Jeśli chcecie, możecie zostawić pod tym filmem jakiś komentarz. Jeśli film Wam się spodobał, możecie ocenić go łapką w górę. Natomiast jeśli chcecie być na bieżąco informowani o filmach, które wrzucą, możecie mój kanał zasubskrybować. Dzięki za oglądanie. Hej, hej, do usłyszenia. Cześć.